Jednak obniżoną belkę startową, a więc trochę mniejsza prędkość na progu, no ale miejmy nadzieję, że powtórka z pierwszej serii nastąpi. Też wiatr pod narty Kamila.
Troszkę szybszy jest niż w pierwszej serii na progu.
Dobry, dobry.
Będzie długi lot. Pięknie, pięknie! Daleko!
Też przysiad głęboki, ale odległość świetna, chyba nowy rekord Polski, tak mi się wydaje.
Też przysiadł. Coś tak to wygląda jak 250. Zaraz zobaczymy.
No brawo, brawo od chłopaków, gratulacje. Jaka odległość? Pod 250, czy może 251,5?
51,5! Nowy rekord obiektu.
<laughs> Pół metra dalej niż przed momentem Stefan Kraft. Najdłuższy w historii lot Kamila, najdłuższy w Planicy, najdłuższy polskiego lotnika.
Lot Planicy.
No coś pięknego. Wiatr 1,3 metra na sekundę, noty oczywiście niskie 16,5, takie jak Krafta, ale tutaj toczy się walka o odległości przede wszystkim. No pięknie, pięknie, brawo Kamil.
I to z krótszego rozbiegu, coś niesamowitego.
No właśnie.
No huknął tutaj Kamil jak z armaty, aż...
Będziemy przed Austriakami oczywiście.
No będziemy przed Austriakami, to bez wątpienia, przed Słoweńcami.
Czyli miejsce na podium dla naszej drużyny w tym konkursie zapewnione.
Tak jak w całym sezonie.
Jak w całym sezonie.
Było to oczywiste poniekąd, ja nie wiem po co te w ogóle emocje i dywagacje.
<laughs> Nerwy. Ale niesamowicie Kamil, no brawo, brawo, coś pięknego, coś pięknego. A i tutaj chyba była troszeczkę tak.
No, tutaj przytarł.